Proszę Państwa, rzeczywiście tak jest, że czasami można i chyba należy sprawdzać wiarygodność polityków, badając to, czy wykonują dane obietnice. Należy w moim przekonaniu, jakby w zgodzie z moim własnym doświadczeniem wieloletnim z funkcjonowania w polityce, sprawdzać polityków również od strony czego, czy łatwo nie dają nadmiernych obietnic. Serdecznie więc dziękuję za to, że tu złożona przeze mnie obietnica zaowocowała decyzjami, owocuje wykonaniem nie tylko obietnicy, ale ważnej inwestycji dla całego regionu. Serdecznie dziękuję, gratuluję wszystkim, bo to jest wspólny sukces, to jest także wspólna szansa na przyszłość. Mam nadzieję, że nie wszędzie będę musiał składać tego rodzaju deklaracje. Może gdzie indziej władze nie będą aż tak bardzo wykazywały się szybkim refleksem, jak wtedy państwo 5 lat temu tutaj w Inowrocławiu, w muszli koncertowej, co wspominam niesłychanie miło, bo to był taki już ostatni etap kampanii, ostatnie parę dni, kiedy poczułem, że mogę składać obietnice, ale wiedząc, że wszystko wskazuje na to, że te wybory wygram. W takim wypadku obietnice są dwa razy bardziej wartościowe, jeśli są poparte głęboką wolą i przeświadczeniem, że powinny, ale i że muszą być wykonane. Dziękuję.